DIF Broker, Anna Dąbrowska. Witam na krótkiej prezentacji platformy Pro, czyli platforma, którą możemy zainstalować na komputerze Windows lub Mac, na swoim komputerze. I ona jest bardzo dobra do analizy technicznej, wykresów i analizowania sytuacji pod względem właśnie wykresów. Wszystkie, wszystko, co dokonamy na tej platformie, zostaje zapisane na serwerze, także można się logować z innego komputera i to wszystko będzie zachowane. Gdy pierwszy raz otworzymy, zalogujemy się na tym, na tej platformie, mamy taki widok. On może nie jest zbyt przyjazny, dlatego pokażę, co można tutaj zrobić. Przejdźmy na wykresy i mamy takie cztery wykresy. Można używać w takim oknie cztery wykresy, dwa lub najbardziej chyba popularny używany jest jeden wykres, tak? Czyli tu można pozamykać, wszystkie w ogóle okna można zamykać, otwierać. Weźmy, zrobię jeden duży wykres na cały, na cały ekran. Będzie on tutaj wypełniał. I szukam instrumentu. Mam wykres. Mogę nanieść różne wskaźniki i ustawienia. Na przykład naniosę taki, taki oto wskaźnik i mogę sklonować ten wykres i sklonuję się z wszystkimi ustawieniami, czyli ze wszystkimi moimi wskaźnikami tutaj. Nie, to nie jest tu, to jest tutaj. Powiel. I mamy nowy wykres, czyli sklonowany. Biorę teraz na, na to szare, najeżdżam i wklejam go sobie obok. Mogę zmienić nazwę tej zakładki, klikając lewym przyciskiem myszy, zmień nazwę. Na przykład tu może być waluty. Waluty. I tu mogę mieć różne waluty lub tą samą parę w różnych okresach czasowych, godzinny, dzienny, lub jeśli chcę mieć to inną parę walutową, to zmienię sobie instrument i mam już, mogę mieć tutaj wiele różnych walut. Czyli jeszcze raz tutaj najeżdżam, powiel, przeciągam. Czasami nie jest to łatwo, trzeba się pobawić, żeby to, żeby to wskoczyło. I mam już dwie te pary walutowe, jedną mogę zmienić tutaj na coś innego.
I mamy. Można dodać też, tu mam trading, czyli tu będę miała swoje pozycje, zlecenia, podsumowanie rachunku. Takie rzeczy trzeba zawsze mieć, ale mogę dodać jeszcze jedną zakładkę, na przykład sklonuję cały ten widok waluty. Czyli tutaj powiel i będę miała jeszcze jeden widok. I tutaj mogę zmienić kolejno, zmień nazwę, na przykład surowce albo E T F-y. E T F-y i tutaj zmienię te wykresy na inne. Na przykład, tak? Czyli tu mam inny widok E T F-y, te waluty sobie tutaj zostały i tak mogę się bawić. Do jednej zakładki można dodać nieskończoną ilość tych, tych wykresów, czyli mam tutaj jedną, drugą. Tutaj ten rachunek też mogę przerobić na wykresy, czyli mogę mieć w trzech polach mnóstwo wykresów. Gdyby kiedyś jakaś zakładka się komuś zgubiła, wszystko jest tutaj w menu, czyli w menu można dodać swoje różne rzeczy, na przykład pozycje, chcemy wyciągnąć tutaj, żeby gdzieś wkleić, czy mieć pod ręką, zawsze można to zrobić, lub mieć wszystko tutaj w tradingu pod ręką, czyli tutaj pozycje, swoje inwestycje, zlecenia, podsumowanie rachunku, ekspozycję, jaką mamy w depozycie zabezpieczającym. Reszta jest tak jak w platformie w przeglądarce, czyli tutaj wyszukujemy instrumentu, zawieranie transakcji, wszystko jest analogicznie. Czyli tutaj dodatkowa funkcja w tej platformie są wykresy, które mają wiele różnych tutaj wskaźników, rysowanie linii, różne takie rzeczy. Mamy wiele wskaźników i różne rodzaje wykresów. Tutaj oczywiście zmieniamy okres danego wykresu, czyli takie, takie mamy funkcje. Także zapraszam do instalacji naszej platformy DIF Broker Pro na komputerze Windows, ale także i na Mac. Dziękuję bardzo.